Dzień dobry, witajcie na pierwszej serii z cyklu Q&A o naszym biznesie. Przygotowałam dzisiaj najczęściej zadawane pytania właśnie w kontekście biznesu Forever, którym się zajmuję, więc mam nadzieję, że ten Q&A pomoże Wam zobaczyć, na czym polega ten biznes i przede wszystkim sprawdzić, czy to jest coś dla Was. Także zaczynamy. Pierwsze pytanie, co to w ogóle jest to Forever i jak to działa? To jest takie, wiecie, bardzo ogólne pytanie, natomiast firma Forever jest to firma globalna, jest to amerykańska firma, która jest na rynku, uwaga, ponad 46 lat, więc jest to firma z ogromnym kapitałem, jeżeli chodzi o doświadczenie, ale również kapitałem w postaci pieniędzy. Jest to największy plantator aloesu na całym świecie, natomiast Forever działa w branży opartej o marketing rekomendacyjny. Nie wiem, czy kiedykolwiek słyszałyście o takiej branży, natomiast my każdego dnia tak naprawdę coś komuś polecamy. I taka jest różnica, że właśnie w naszym biznesie Forever nam płaci za te polecenia. Na czym polega ten biznes? Przede wszystkim polega na tym, że używamy produkty, polecamy produkty, które się u nas sprawdzają, szerzymy kulturę picia aloesu i pokazujemy innym, że jest taka możliwość. I to jest tak naprawdę, na tym polega głównie nasza praca. Kolejne pytanie. Czy trzeba sprzedawać, żeby zarabiać? No i właśnie, to jest też najczęstsze pytanie, bo ludzie myślą, że my jesteśmy sprzedawcami. To w ogóle nie polega na tym ten biznes, ponieważ nie chodzimy z katalogiem, nie wydzwaniamy do ludzi, nie robimy planów sprzedażowych związanych właśnie ze stricte ze sprzedażą, że trzeba sprzedać, nie wiem, 100 butelek aloesu. Oczywiście każda zarobiona złotówka jest efektem sprzedaży jakiegoś produktu. Natomiast w naszej firmie chodzi o to, żebyśmy my używali produkty, czyli jest to biznes zakupowy, kupujemy produkty dla siebie, dbamy o to, żeby te produkty używały nasi najbliżsi i pokazujemy formę biznesową. I oczywiście szerzymy kulturę picia aloesu, czyli mówimy o tym aloesie, czyli skupiamy się na tym, żeby jak najwięcej osób ten aloes piło, ale nie jest to stricte sprzedaż, czyli to nie chodzi o to, że trzeba sprzedać nie wiadomo ile butelek aloesu, nie. Chodzi o to, żeby szerzyć informacje, żeby edukować, ale również przede wszystkim w Forever Business Club chodzi o to, żeby budować zespół. Kolejne pytanie, ile można zarobić Forever? Wiecie co, nie ma górnej granicy. Ja przyszłam tutaj po to, żeby zarobić sobie 1000 złotych, bo wtedy, kiedy dołączyłam, tyle potrzebowałam na tamten moment. Natomiast tu możesz zrobić 500 złotych, jeżeli po prostu właśnie polecasz produkty, czyli skupiasz się tylko stricte na tej sprzedaży, bo zarabiamy prowizję za każdy sprzedany produkt. Natomiast jeżeli otwierasz się na budowanie zespołu, no to Twoje zarobki mogą sięgać po roku 10 tysięcy złotych, po 2 lat 20 tysięcy złotych.
czy 70, czy 100. Tak naprawdę nie ma górnej granicy. Wszystko zależy od Twojego zaangażowania, ale ja lubię mówić, że trzeba dać sobie czas. Pierwszy rok jest czasem nauki, pierwszy rok jest czasem rozwoju. Jeżeli będziesz wdrażać wskazówki, to naprawdę za rok możesz dojść do fajnych pieniędzy, gdzie na przykład, nie wiem, zrezygnujesz z etatu, czy sprzedasz swoją firmę, tak jak ja to zrobiłam. Kolejne pytanie, czy ten biznes działa tylko w Polsce? Nie. W Polsce jest 32 lata, natomiast na świecie jest 46 i działa w 160 krajach. I kiedy ja wyjeżdżam na światowe wyjazdy, to mam okazję zobaczyć liderów z całego świata, tak? Że jest to naprawdę mieszanka kulturowa, ale co jest, słuchajcie, najfajniejszego, to jest to, że my możemy ten biznes robić właśnie w tych wszystkich krajach, czyli nie ma ograniczenia, że ja jestem z Polski, to mogę robić to tylko z Polakami. Nie. Raz wchodząc do biznesu mam licencję na budowanie mojego międzynarodowego biznesu. Czy trzeba mieć duże zasięgi w social mediach, żeby zarabiać? Nie. Znam osoby, które dobrze zarabiają, a nie działały w social mediach. Takim przykładem jest moja wspólniczka, która dołączając miała około 200 obserwujących na Instagramie. Kompletnie nie umiała na nim działać, ale wiecie, chciała się tego nauczyć, bo działając w social mediach, jesteśmy w stanie dotrzeć do dużego grona osób, odbiorców. No zobaczcie, mając biznes międzynarodowy, jesteśmy w stanie dotrzeć do Polaków mieszkających w UK, w Szkocji, w Norwegii, w Stanach za pośrednictwem social mediów. Natomiast nie jest to wymóg, ponieważ na początku zaczynamy od naszego najbliższego grona i jesteśmy w stanie dojść do pozycji menadżera, nie używając social mediów. Czy produkty Forever są drogie? Porównując te produkty do produktów drogeryjnych, na pewno wyróżniają się ceną, ale porównując to do produktów jakościowych, są bezkonkurencyjne. Warto zaznaczyć, że nasz aloes jest najlepszym aloesem na świecie, nie ma lepszego aloesu. Te wszystkie aloesy w aptece, w innych firmach, w marketach to są podróby aloesowe. Dlaczego? Przede wszystkim warto sprawdzić, na którym miejscu w składzie jest aloes. Bardzo często aloes jest gdzieś tam na drugiej, trzeciej pozycji. Na pierwszym miejscu jest woda, więc jest to mieszanka aloesu. Kolejna rzecz, warto sprawdzić, czy dany produkt ma certyfikat Międzynarodowej Rady do Spraw Aloesu, ona się nazywa IASC. Ten certyfikat mówi o tym, czy tam tego aloesu jest dużo. Jeżeli produkt nie ma tego certyfikatu, to tam jest taka znikoma ilość tego aloesu. I trzecia rzecz jest taka, że w większości produktów, aby zaoszczędzić właśnie tą cenę, bo wiecie, jeżeli widzimy w sklepie aloes za 30 zł, to tam on przy aloesie nie leżał. To tam jest skrawek aloesu ze skórką na przykład ucięty, zmielony i wlany do wody. A w skórce są, słuchajcie, substancje rakotwórcze, drażniące. Nasz aloes jest wyfiletowany ręcznie, jest czysty miąższ z aloesu, Aloe barbadensis Miller.
odmiana aloesu, która ma najwięcej właściwości prozdrowotnych, więc za jakość się płaci, ale też warto dodać, że nasze produkty to są koncentraty i te produkty starczają na bardzo długo. Czy produkty Forever naprawdę działają? I wiecie, czasami spotykam się ze stwierdzeniem, że ja nie wierzę w ten aloes. I wiecie, to nie chodzi o wiarę, tu chodzi o wiedzę. Jest szereg właśnie badań naukowych na podstawie odmiany aloesu Aloe barbadensis Miller, które udowadniają działanie tego aloesu. Jest wiele publikacji naukowych, jest wiele książek, gdzie możemy zaczerpnąć tą informację na temat aloesu. Natomiast ja lubię mówić na swoim przykładzie, że ja cierpiałam przez 25 lat na zapalenie pęcherza. Wystarczyło, że na boso wyszłam na klatkę, na balkon i miałam po prostu non-stop problem. Słyszałam, że taka moja natura, zmagałam się tym od dziecka. W momencie, kiedy zaczęłam pić aloes codziennie, od 5 lat nie mam tego problemu. I mogłabym takie historie wymieniać na palcach jednej ręki, natomiast przede wszystkim warto poznać to na swojej skórze, bo aloes to jest roślina adaptogenna i na każdego zadziała inaczej. Jakie są największe mity, jeżeli chodzi o Forever? No największy mit jest taki, że jest to piramida finansowa. To jest, kochani, znaczy, no to jest bzdura, aczkolwiek ja też kiedyś tak myślałam, więc ja wychodzę z założenia, że jeżeli ktoś tak mówi, to znaczy, że nie ma tej wiedzy, którą ja nabyłam 5 lat temu, ponieważ ja też myślałam, że takie biznesy to są piramidy finansowe. Dzisiaj wiem, że jest to kolejny model biznesowy. Dzisiaj młodzież dorasta w świecie internetu. Dzisiaj młodzież nie chce iść na etat. Dzisiaj młodzież chce pracować z pozycji telefonu czy komputera i właśnie ten biznes daje taką możliwość. Natomiast w naszym biznesie zarabiamy realnie na produkcie. Czyli jest to handel, a nie oszustwo, bo każda zarobiona złotówka jest efektem sprzedaży jakiegoś produktu. Co jest fajnego w tym biznesie, że mamy jasny plan marketingowy, więc wiemy, z czego wynikają te pieniądze. Nie ma tutaj tajemnic. Czyli jestem w stanie Wam rozbić premię na przykład 50 tysięcy i pokazując, z czego to wynika. Bo wiecie, 50 tysięcy nie wynika z tego, że lider leży na kanapie, nic nie robi i zaprosił 5 osób. To wynika z tego, że on zaprosił, nie wiem, 200 osób na przykład i te 200 osób nauczył, jak te 200 osób mają zapraszać pozostałe osoby. I tu się zarabia na różnicy rabatów. Każda osoba jest na konkretnej pozycji, ma swój rabat. Osoba, która jej pomaga, jest na pozycji wyżej, ma wyższy rabat, więc zarabia prowizję za obrót tego zespołu, ale co jest fajnego, że każdy może mieć najwyższy rabat i każdy może zarabiać największe prowizje, bo jest po prostu jasny system wynagradzania w naszej firmie. Więc to tylko część pytań, które od Was dostaję. Mam nadzieję, że znalazłyście tutaj odpowiedź dla siebie. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, możecie zostawić tutaj w komentarzu albo napisać mi wiadomość prywatną w kolejnym cyklu Q&A. Odpowiem na nie z ogromną przyjemnością. A jeżeli chcecie dołączyć do mojego zespołu, znajdziecie mnie na Instagramie Kuptz Małgorzata i tam dowiecie się wszystkiego.